Właśnie, mógłbyś tłumaczyć.
Ajajajajajajaj. Ładne rozegranie. Na pewno odznaczone łatki piłki na nodze Pawła.
Podniesiona prawa ręka do góry to tak nie wygląda zbyt...
Ja lewą.
A ja prawą. To nie wygląda zbyt dobrze. Bogdziewicz, Bogdziewicz.
Momentalnie do Kiełpińskiego. Marcin Kiełpiński. Już na Wika, ależ piękna akcja. No świetnie to rozegrali chłopaki. Zagranie.
Może zaprosimy Roberta Makłowicza do komentowania.
Ależ to by była naprawdę wielka przyjemność. Omylak!
O, dobrze. Dobrze. Miał trener Kujawa nosa. I znakomicie. Teraz Barański ofiarnie, Łopatka. Jest Omylak.
Ale przewrócił się i przegrana ze Śląskiem Wrocław 3-4. Jedno bramkowa przegrana, nie ma gola teraz Kiełpiński.
Kiełpiński!
Porażka z Tyszanami 2-1. I kolejka siódma. Ale też z wielkim poświęceniem broni Tomek Szczurek. Świetna interwencja w jego wykonaniu.
Jest na boisku po raz pierwszy Grochalski. Teraz przy nim piłka. Bogdziewicz, Bogdziewicz na posterunku. Hady. Hady z rogu. Uderzenie z woleja Jakuba Ptaka. Mocno niecelne. Patka.
Ruszyli. Szyszko! Pędził mu tam z prawej strony na obieg Artur Łopatka. A teraz możemy się nabić na groźną kontrę.
Znakomicie. Grochalski na posterunku.
Oj, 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 oj.
Kraków!
Wic. Kiełpiński. Szczurek. Oj, teraz strata Marcina.
Nic, ależ to był błąd. Błąd, błąd.
Ale naprawiona. Ojej, ojej.
Aj, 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 aj. Nic. Trochę ostrzej, trochę ostrzej. Oj, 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 oj. Szyszko bardzo ambitnie.
Nie było faulu, czyściutko odebrana ta piłka.
Ambitnie. Oj, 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 oj. Zale urwał.
Ależ świetnie to wybronił Łukasz Bogdziewicz. Ale już z tym drugim strzałem nie dał rady. Zmiana. Świetnie Bogdziewicz.
Tak.
Ów z pola. Mocno napięta ta proca Patryka Zająca.
I skutecznie. Zając. Podanie do Mroczka. Nie.
Tak zwany feeling, jeśli chodzi o czucie gry.
No teraz Mroczek. Kraków. Kraków przy piłce. Omylak czysto.
I teraz 2 na 1.
Omylak. Dobrze. Wydawało mi się, że piłka będzie dla Sośnicy, ale tak się stało i gramy dalej. Ptak, Bibogdziewicz, pięknie.
Szczurek.
Versus Pyś. I corner.
Zblokowane to.
Szczurek. Czai się przed polem karnym Chyży. Kaczmarczyk! Ojej, oj. Takiem. Strzał. Jest! Jest! Jest!
Gol! Gol, gol, gol!
Idzie po raz drugi Kiełpiński.
Nie ma bramki.
Słupek!
Wybrałem opcję z lewej. Kiełpiński. Błąd teraz w tym podaniu. Nawija przeciwników zawodnik.
Będzie uderzał Ptak. Zając.
Jest bramka.
Zając, jak to weszło? Jak to weszło?
Odzyskuje na chwilę Omylak.
Pięknie.
Jeszcze Krakowianie, mocne uderzenie. Groźnym kontratakiem, lewa strona boiska. Przeszkadza Szczurek, nie ma bramki, świetnie broni. Byłem kiedyś ofiarą takiego strzału właśnie od Marcina, nie ma gola.
Ut. Pięknie, Bogdziewicz.
To, co wyrabia dzisiaj,
Kiełpiński. Kiełpiński versus Kurek. Gra tyłem. Chyży! Chyży to!
nie ma bramki. Przede wszystkim to o tym, o czym cały czas rozmawiamy, o precyzji zagrań.
Kiełpiński strzał. Czyli drżymy. Barański. Z autu. Barański, Chyży. Micuła. Micuła.
Micuła dopadł najbliżej.
Znakomicie Michał Chyży.
Chyba będzie być czujnym, bo to się może skończyć i w jedną, i w drugą stronę.
Uważnym.
Znów świetnie.
Tak. No nie ma innej opcji, no.
No to nie ma o czym, to nie ma o czym gadać.
Aj, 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 aj. Barański chciał to zrobić. Walecznie. Kraków, Kraków w natarciu. Kiełpiński, co on teraz? Kiełpiński przy piłce. Chyży, musisz. Barański, Barański, nożesz. Bogdziewicz.
Bogdziewicz.
Kiełpiński. Barański. Barański schodzi do środka. I znowu Ptak Omylak, Omylak, ale bez szans w takim fizycznym starciu. Zając. Obity Kiełpiński, Ptak!
Nie ma bramki.
No nie, nie. Tym strzał Omylak. Pyś, Pyś. Bogdziewicz! Co ten człowiek robi?
Łukasz Bogdziewicz.
Bez faulu i jest to niestety faul. 3 sekundy do końca. Jest to faul.
Nie! Nie! Nie!
Oj, była taka próba przewracanki.
Ekwilibrium.
Mikołaj.
Gdy przegrywamy, po prostu jest przyjąć jako coś oczywistego.
Bo sosnę trzeba mieć w sercu!
Jest!